Mamy 100 kilogramów, poprawiłem swój rekord życiowy o kilogramów. No kurwa, polska siła, no to co mogę powiedzieć? To jest istny rozpierdol, nie?
Vamos! Witajcie w Hiszpanii. Dzisiaj będę miał tutaj ważenie i właśnie będę jadł pierwszy posiłek, czyli śniadanie, i będą to 4 jaja i 100 gramów zwykłej pszennej bułki. Będę stosował dietę ubogoresztkową. Ograniczam błonnik, bo to pozwoli mi stracić wagę bez utraty siły. W momencie, w którym nie dostarczacie błonnika, to błonnik ma ten enzym roślinny, który trzyma wodę, dzięki któremu jesteśmy syci. Jak go wyeliminujemy, będziemy lżejsi bez utraty siły. Jaki jest tego minus? Strasznie mała jest sytość. Nie muszę ograniczać soli, ale dlatego, że wagę już mam zrobioną. Potem wlatuję oczywiście sok z buraka i tak będą wyglądały moje posiłki, będę wam je pokazywał. Wiadomo, że suplemenciki też potem wiadą, gdzie je położyłem. Pamiętajcie, KFD, kod Tomczeski. No i tak się prezentuje pierwszy posiłek. Późniejsze wam pokażę. I lecimy na dobrą kawusię. I tutaj jeden bardzo solidny punkt dla Hiszpanii, że dosłownie wszędzie jest mega dobra, mocna kawa za 1 euro. Dobra, i po posiłku i waflach z nutellą poczułem jeszcze troszeczkę powera, więc poszliśmy się przejść, porobiliśmy sobie jakieś fajne foteczki, bo wiadomo, dobrze mieć pamiątki, a zwłaszcza jak się jest w formie, i jakieś krótkie wideo, żeby były jakieś dodatkowe może roleczki, więc wykorzystaliśmy jeszcze tą piękną pogodę przed ważeniem. Witajcie, wracam do Was, godzina 17:40 i ostatni posiłek przed ważeniem. To samo, czyli makaron, kurczak, ale tym razem żelki. Wiem, że to śmiesznie wygląda, 45 gramów żelek. Jem to i lecę na ważenie. Dobrze, słuchajcie, jesteśmy właśnie tutaj na ważeniu. Weszliśmy do takiego pomieszczenia, które wygląda troszeczkę jak kopownia, ale mniejsza z tym, jak wygląda. Zaraz weryfikujemy moją wagę. 85, więc waga zrobiona, jak widzicie, wyższa waga niż zwykle.
Słuchajcie, widzieliście, jestem po ważeniu. Niestety nie dostałem informacji, że dzisiaj musi być mój sprzęt zweryfikowany i go nie zabrałem. Dlatego muszę zrobić spacerek do hotelu, zabrać moje neopreny, pas, łańcuch i buty, żeby to sprawdzili, czy mogę w nich startować. Ogólnie jaja by były, jakbym nie mógł, no bo innych nie mam. Po ważeniu piję sobie teraz elektrolitki, lecimy do hotelu, idziemy zweryfikować sprzęt i widzimy się z powrotem na sali.
Słuchajcie, sprawdzili mi właśnie sprzęt. Sprawdzali mi buty. Moje buty są zaakceptowane. Pas jest zaakceptowany i sprawdzają szerokość neoprenów, bo nie można mieć grubszych niż 7 mm. Trochę było zamieszania, ale wszystko jest ok. Zobaczcie, tu jest drążek do muscle upów na kółkach. Tam jest drążek do muscle upu, jak widzicie, są one bardzo, bardzo wysokie. A tutaj mamy dipy i możemy dopasować szerokość do zawodnika. Oni będą to mieli zapisane. Ja na przykład, zobaczcie.
Ok? Na treningu robię na 60, więc nie widzę powodu kombinować i robić na innym rozstawie. Skoro robię 60, to niech będzie 60, nie? No i co? Teraz zjem sobie żelki, wypiję jogurt, zjem jeszcze kaszkę, żeby troszeczkę się podładować i jutro lecimy z tematem. I mój ostatni posiłek w ciągu dnia, wafle z dżemem z żelkami i tutaj kleik ryżowy z dżemem, białkiem i masłem orzechowym. I idziemy spać. I witam serdecznie, mamy dzisiaj dzień zawodów, jest sobota. Powiem Wam, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony swoją wagą, bo rano ona wyniosła 83,2, więc jest naprawdę niska, a zjadłem wczoraj 3000 kalorii, czyli najwięcej w tym okresie, tak tuż przed przygotowawczym, co świadczy, że ta dieta ubogoresztkowa robi zajebistą robotę. Forma wygląda super. Nie zaskoczę Was jakimś wybitnym śniadaniem, jest to znowu jajecznica, 4 duże jaja i 100 gramów pieczywa. Zobaczcie w ogóle, jak słoneczko wyszło. Jezu, masakra, jest tak cieplutko teraz, tak przyjemnie w tej Hiszpanii. Tymczasem ostatni posiłek i mamy tutaj klej ryżowy, białko, dżem, masło orzechowe, banan. Potem wlatuje oczywiście taki szczał z buraka i idziemy sobie na pieszo, się przejdziemy na miejsce zawodów. I to jest właśnie ta mentalność. Jestem przed startem w zawodach, a patrzę, co dobrego zjem po zawodach. Oh my god. Mały doping przed zawodami. Wczoraj ta kawusia mnie zmiotła z planszy. To bierzemy, wjeżdżamy jak demon w te zawody. No i nadszedł ten czas. Wybraliśmy się na miejsce zawodów. Jak możecie zobaczyć, była to wielka hala sportowa. Cała oprawa graficzna była naprawdę bardzo ładnie przygotowana. Wszędzie był też porozstawiany sprzęt sportowy, zwłaszcza do streetliftingu, czyli typowe neopreny na łokcie, na kolana. Fajnie, że też pomyśleli, porozstawiali flagi, paraletki jakiego różnego rodzaju, jak fajnie graficznie w ogóle były one wykonane. Monsterki wszędzie, żeby się doładować. No ale te trofea, naprawdę medale były naprawdę piękne i aż się miło patrzyło, jak to wszystko było porozstawiane.
Zobaczcie, tutaj są wykonywane główne podejścia. Sędziowie oceniają kartkami, spoterzy są. Zobaczmy sobie podejście. Jak widzieliście, 3 białe kartki, zaliczone powtórzenie. Zgłasza deklarację kolejnego podejścia. Wchodzi kolejny zawodnik. Chodźcie ze mną. A tutaj jest strefa rozgrzewkowa. Zaraz się będę rozgrzewał, bo teraz startuje kategoria minus 80. Ja jestem minus 87. Tu mam strefę rozgrzewkową. Zaraz się będę rozgrzewał też powolutku i lecimy z tematem.
Tutaj też warto dodać, że zawody odbywały się od samego rana, tylko najpierw było 6 kategorii kobiet i później kategorie mężczyzn, z czego zazwyczaj na początku są te najlżejsze, a im dalej, tym cięższe kategorie wagowe.
Dobra, słuchajcie, mamy niecałą godzinę do startu. Cytrulina i kofeina. Dwie, żeby z papci wyrzuciło. I zaczynamy rozgrzewkę.
Tutaj też pozdrawiam tego chłopaka, ponieważ wczoraj pomógł w przetłumaczeniu, ponieważ Hiszpanie nie rozumieli angielskiego, którzy weryfikowali sprzęt. Bardzo mu za to dziękuję. Swoją drogą silny chłop z Hiszpanii, pozdrawiam serdecznie. I jeśli chodzi o moje podejścia rozgrzewkowe podciągania, to wykonałem serię z własnym ciężarem ciała, ale mówię, ciężko było cokolwiek odczuć. Wtedy założyłem 20 kg i czułem taką moc w sumie, że też ciężko było zweryfikować, czy jest lekko, czy ciężko. Dalej poszło 40 kg i było to samo. No i 60 kg to była moja ostatnia rozgrzewka. Poszło ona bardzo dynamicznie. Potem już nie wykonywałem serii rozgrzewkowych, bo trzymałem się swojego planu.
Słuchajcie, właśnie startuje grupa druga. Ja po nich startuję, jestem w grupie trzeciej. Zaczynam ciężarem 75 kg. Chciałem do tego podejść dość bezpiecznie i też słucham zaleceń mojego nowego coacha, więc ja mu wiadomo muszę też zaufać. Jak widzieliście rozgrzewkę, 60 kg było lekkie, ale to dopiero wiecie, tam się okaże, jak to będzie. Adrenalina, sędziowie, to wszystko. No więc zobaczymy. Mam też takiego śmierdziela na czarną godzinę, ale to zobaczycie. On będzie na drugie podejście i zobaczymy, jak to pójdzie. Tymczasem 75, zaraz lecimy.
I nadszedł ten czas. Pierwsze podejście, które decyduje o tym, jak potoczy się dalsza walka. U mnie to było 75 kg, które miało zweryfikować, w jakiej jestem formie, ale nagranie pokazało samo za siebie. Plan był taki, aby na drugie podejście wziąć 82,5 kg, ale było jedno ale. Gdybyś czuł się bardzo dobrze, możesz wziąć 85, więc chyba nie było nad czym się tutaj zastanawiać. I na drugie podejście wyciągnąłem moją tajną broń, czyli mojego śmierdziela, który miał mnie pobudzić. Ogólnie to podejście mnie stresowało, ponieważ na ostatnich zawodach zakończyłem wynikiem 82,5. Tutaj poszedłem na 85 i miałem troszeczkę w głowie, czy zrobiłem dobrze, ale poczułem naprawdę ogromne skupienie i naprawdę czułem, że mogę to zrobić. 85 wystrzeliłem tak mocno, że aż sam byłem w szoku. Planowo miałem kończyć 87,5, ale tutaj przyznam Wam szczerze, że myślałem o ataku na ponad 90. Jednak pohamowało mnie to, że ostatnio nie poszło mi zbyt dobrze, więc stwierdziłem: Tomek, uspokój się, spróbujmy i zróbmy to 90 kg. No i co? Śmierdziel wjechał znowu i naprawdę, wiecie, poczułem ogień, poczułem fokus. Powiedziałem sobie, nie no, to wjedzie, to musi wjechać. Założyłem ciężar 90 kg, którego dawno nie dźwigałem.
Po 90 kg normalnie uśmiechnąłem się do siebie. Ja nie pamiętam, kiedy ono było takie lekkie. W ogóle ono nigdy nie było lekkie. A tutaj czułem, że tu mógł być nowy rekord. Ucieszyłem się i aż przykro było, że nie mogłem zrobić więcej. Ale mój mental się podbudował i naprawdę poczułem ogień.
Słuchajcie, jestem po podciąganiu, 90 kilo poszło tak rewelacyjnie lekko, że aż sam byłem w szoku. Nawet sędzia w toalecie do mnie podszedł, powiedział, chłopie z Polski, ty powinien 100 kilo tam założyć. A ja mówię, no może na 100 kilo nie, ale na 9,5 się czułem, a to zajebiście, bo ja startuję w wyższej wadze niż zwykle, jestem cięższy, a ten pull naprawdę dzisiaj super oddał, nie? Więc śmierdziel zrobił robotę i teraz idę podładować troszeczkę węgle, coś dojem, rozgrzewam się na dipy, ale mental jest zajebisty, więc ciśniemy i Polska górą.
Jeśli chodzi o dipy, rozgrzewka była troszeczkę dłuższa, ponieważ było więcej serii rozgrzewkowych. Wykonałem serię z własnym ciężarem ciała, następnie 25 kg, 50 kg, 75 kg i 100 kg. Na 120 już sobie założyłem neopreny, ponieważ była ta ostatnia seria rozgrzewkowa przed moim głównym podejściem.
Jak chcecie robić rekordy, to musicie jeść wafle z nutellą, zaraz wam pokażę.
Na pierwsze podejście zadeklarowałem 135 kg. I mimo, że jest to pewniak, wiecie jak to jest. Człowiek i tak się stresuje, bo nie wie, jak ono będzie ciężkie. Jeśli będzie lekkie, to bardzo dobry znak, ale jeśli będzie ciężkie, to wtedy dopiero zacznie się walka z tym, co robić dalej. Jednak wszedłem bardzo pewnie, nie wahałem się. Nie wahałem się i mówię, Tomek, rób to. Było gładkie. 135 było naprawdę bardzo, bardzo gładkie. Ale przez chwilę przemyślałem, czy robić to 150. 15 kilo to jest duży przeskok. Ale wiecie, co potem pomyślałem? Nie przyjechałem tu się bawić. Przyjechałem zrobić nowe wyniki. I tego się właśnie trzymałem. A poza tym miałem pewien sen, który wam też niedługo pokażę.
Rozmawiałem z mamą i mówiłem jej, mamo, śniło mi się, że ten ciężar poszedł i nie było ciężko. I słuchajcie.
150 wjechało i to zobaczcie, jak płynnie, jak pewnie. Nie wiem, o co chodzi z tą niebieską flagą z tyłu, ale miałem na to totalnie wyjebane, bo się cieszyłem, że 150 poszło. I tutaj dużo osób mówiło, dawaj dołóż jeszcze 2,5 kg, ale ja mówię nie, nie chcę, bo ja chcę mieć największy total z wszystkich zawodników na tych zawodach, więc trzeba było iść po inną cyfrę, po pakę 55. Założyłem neopreny i szedłem po swoje, ale czas się dla mnie przez chwilę zatrzymał. Zmieniali mi rozstaw bardzo długo i kazali mi czekać. Założyli ten ciężar, czekałem. Miałem wrażenie, że to były minuty, ale tak naprawdę to tyle nie trwało. Założyłem to 155, które pobijało mój wcześniejszy rekord o 10 kg Nadszedł czas walczyć o pakę 55 i tytuł najsilniejszego na tych zawodach. Zrobiłem to! 155 kg. No nie wierzyłem po prostu. Patrzę lewo, biała flaga, patrzę prawo, biała flaga. Ale nagle ziomek przede mną daje mi czerwoną flagę. Mówię, co jest grane? I powtórzenie zaliczone. Ja nie wiedziałem, o co chodzi. On mi mówi, że głębokość. Ale na szczęście miałem dwie osoby, które nagrywały i można było jeszcze dodatkowo się odwołać. Więc się odwołaliśmy. Na szczęście filmy wyraźnie pokazywały, że ten zakres był. Ale powiedzieli i przeprosili, że to wszystko dzieje się tak szybko, że czasami ciężko zweryfikować i to jest zrozumiałe. Najważniejsze, że to było dla mnie już wtedy tylko zaliczone.
135 kilo, lekkie jak <laughs> że tak powiem. 150 kilo weszło, wynik, którego nigdy nie zrobiłem, który zawsze chciałem, ale ja wam pokażę wideo. Rozmawiałem z mamą i mówiłem jej, mamo, śniło mi się, że ten ciężar poszedł i nie było ciężko. I słuchajcie, co jest najlepsze, 155 kg wycisnąłem, wywalczyłem, sędziowie mi dali czerwone flagi i się troszeczkę musiałem pokłócić, ale zweryfikowali, bo wiecie, to jest szybki ruch, głębokość, mówią nie, to jest zaliczone. Mamy 155 kg, poprawiłem swój rekord życiowy o 10 kg. No k***a, polska siła, no to co mogę powiedzieć? To jest istny rozpierdol, nie?
I tym sposobem wygrałem zawody, podbiłem Hiszpanię, wygrałem swoją kategorię, ale dla mnie było co innego ważniejsze. Byłem najsilniejszy z wszystkich kategorii wagowych i ustanowiłem rekordy. Potrzebowałem tego i naprawdę się cieszę, że mogłem reprezentować nas, Polaków, i pokazać znowu, że jesteśmy niesamowicie silni. Dziękuję wszystkim, którzy ze mną tam rywalizowali, dziękuję organizatorom. Mam nadzieję, że tam jeszcze wrócę, ale muszę wam coś jeszcze przekazać.
Ale wiecie, co mnie najbardziej cieszy? Przełamałem własne granice. Zrobiłem jeszcze wyższe wyniki i człowiek tak trenuje 2 lata i stoi w miejscu i mówi sobie, kurde, może to już kres jego możliwości. A tu jednak zobaczcie, nie warto się poddawać. Czasami trzeba przećwiczyć, przeczekać ten okres i można osiągnąć więcej. Te zawody dały mi dużo do myślenia, że jeszcze mogę powalczyć i zamierzam, tym bardziej, że osiągnąłem rekordowe wyniki, osiągnąłem najwyższy wynik z całych zawodów, najcięższego dipa na zawodach zrobiłem i mega się tym jaram, więc trenujcie ciężko i nie poddawajcie się, bo warto walczyć o swoje. Pozdrawiam, Tomczeski. Dzisiaj, widzowie, nie śpimy. Cała i lecimy. Alicante.